Witamy Was, kochani. I od razu przyznajemy się, mimo że skrzętnie unikamy wszelkich doniesień niedzielnych, to nie ominęła nas drama, afera.
Julka była bardzo przejęta.
Tak, wiemy, że się podziało, że się podziały jakieś mocne słowa, mocna odpadanka była, że coś tam wczoraj...
Że faworyci odpadli po prostu, nie?
Czyli nie moi.
Moi to moi, w sensie moi.
Moim faworytem jest Karolak.
Tak, ale oni, no jakoś ich polubiłem na tej drodze programowej.
Okej. To prawdopodobnie jesteś jedyny, bo też widzieliśmy wczoraj, jaka fala hejtu się wylała. Ja mam ogrom współczucia dla tej pary, ale tak naprawdę musimy zobaczyć, co się wydarzyło, także bez zbędnego przedłużania, bo jesteśmy bardzo ciekawi, lecimy z Tańcem z Gwiazdami.
Ta, ta, ra, pa, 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 pa.
Pa, pa. Kasia Zilmas, Zilmas, Kasia Zillmann i Janja Lesar w rumbie.
Sai, penso che,
Czemu oni zawsze do rumby dają takie czarne stroje z paskami? To jest chyba pierwszy strój Kasi, który mi się nie podoba.
ma no che non ci provo, sono sicura
Bardzo sensualna jest to rumba.
No, widać, że tak dużo emocji w nich jest tutaj.
To prawda.
che ha già deciso, quel sorriso già una volta
Uuu, to była ładna linia.
viso.
Było muśnięcie! Może zazdrościli Bagiemu.
Senza te si chiamano guai, ed è per questo che ti vedo.
<laughs>
Moi drodzy, taniec...
Co? To czekajcie, ja to chcę, one się cały czas całują!
Taniec... Taniec z gwiazdami, trzy kropki. <laughs> Lila, wypowiedz się proszę.
Co to jest za edycja? One się normalnie cały czas całują. Czy my o czymś nie wiemy?
Kontrowersyjne pytanie mam.
Słucham cię.
Czy czasami w Tańcu z Gwiazdami warto się pocałować dla wyniku?
Ja nie wiem, bo jest dla mnie szokujące. U mnie w edycji się nikt nie całował. W ogóle w tym programie, no chyba, że ktoś był parą. To się faktycznie całowali, ale ta...
Czy one są parą? Nie są.
No nie, na pewno nie. Choć nie wiem, może coś się wydarzyło, o czym nie wiem.
Dobra, ale to wygląda bardzo naturalnie, no nie?
Ale w ogóle, co jest? Dlaczego ludzie się zaczęli całować na tym parkiecie? Bagi trendsetter.
I śmiesznie powiedziałeś, że bardzo sensualny jest ten taniec i potem...
No musiał być, wiesz, wybuch emocjonalny.
<laughs> I potem... I to koloseum w tle.
I one cały czas, patrz, cały czas. Cały czas się całują.
Ładne takie, że w pocałunku taka wygięta w tył. To nawet ładne, ładna poza. Dalej się całują! Jezus Maria! Zamykaj oczy, nie patrz.
Lila, nie patrz. Odjęło mi mowę.
A mi też. Nie wiem, co powiedzieć.
Po prostu ten pocałunek przykrył cały taniec.
Znaczy taniec był genialny swoją drogą, ale pocałunek w ogóle był mocny.
Czy twoim zdaniem to jest taka granica, której nie powinno się przekraczać?
Właśnie dlatego trochę nie mam słów, bo nie wiem.
Ale ja pytam ciebie jako ciebie, a nie ciebie jako ogólnie. O, że jeśli na przykład byłabyś ze mną, ale ja nie tańczę w Tańcu z Gwiazdami, byłabyś z kimś, to...
Ja bym tak nie zrobiła. Nie ma opcji nawet takiej.
No bo właśnie ja mam na przykład też takie odczucia, no bo aktorzy też na przykład mają takie sceny różne, nie?
To prawda. Czy byłabym zazdrosna, jakbyś był aktorem i byś się... Byłabym.
Też by, <laughs> też by był.
<laughs> Byłabym, no dobra, już problem rozwiązany. Bym była z tobą i nie... nie w ogóle nie ma opcji takiej.
Ale to jest tak, że to dodaje, twoim zdaniem, czy zabrało? Bo dla mnie dodało.
No właśnie dodało.
No, dodało.
To było smaczne.
O, jak...
Takie namiętne i takie, tak jak powiedzieć, naturalne bardzo.
No właśnie, bo to może być też bardzo sztuczne.
No. No dobra, co, pierwsze miejsce? No dobrze, numer jeden w naszym rankingu. Co będzie dalej?
To ja ich daję na trójkę.
A, okej.
A ty na jedynkę, tak?
Tak, mi się bardzo podobało. Pani Basia i salsa!
O kurczę, salsa.
Dimmi quando tu verrai,
Ale pięknie wygląda, o Boziu!
Jest tak kolorowo w ogóle, nie?
No właśnie takie Rio de Janeiro, nie?
quel giorno lo forse tu mi bacerai.
Trochę, trochę mało tańca na razie.
Pani Basia jest super!
Fino a quando
Teraz leci równo. Ja przypominam, że pani Basia w drugim odcinku nie, nie pamiętała kroków. A teraz normalnie tańczy. Całą choreografię.
se vuoi dirmi di sì,
No tutaj się troszkę pomerdała, ale widać, ile ona ma radości z tego.
la sento per me.
Kurde, pani Basia największy progres w tym programie zrobiła, moim zdaniem.
Dimmi quando tu verrai. Dimmi quando, quando, quando.
O, tutaj chwila zagubienia była. Ale patrz, normalnie równo z tancerkami leci wszystkie kroczki.
Wow, ta figura też, kurde, wymaga umiejętności.
Wymaga. Ja uważam, że pani Basia zaliczyła największy progres w tym programie. Przypomnijmy sobie pierwsze odcinki. Ile pani Basia ma lat? siedemdziesiąt jeden lat!
No cóż mogę powiedzieć.
To było genialne.
To na które miejsce?
Wiadomo, no.
Jak genialne.
No właśnie.
To na drugie by musiało być, bo genialne.
Bo to, to jest tak jak ja w T T B Z, że ona z tygodnia na tydzień jest coraz lepsza i ma zarąbiste występy, ale i tak inni są lepsi. <laughs> No tak bywa czasem niestety, więc pani Basia u mnie na razie wędruje na, no, na szósteczkę.
<laughs> Moi drodzy, genialny występ to był, dlatego Julka daje szóste miejsce.
Genialny występ sześć. <laughs> Ostatnie zostawiam dla pana Tomka.
Dobra, Julka daje szóste miejsce, ja daję... Ja daję siódme miejsce.
Ostatnie?
Tak.
Para numer siedem. Marcin Rogacewicz i Agnieszka Kaczorowska.
Czas na główny creme de la creme tego odcinka, czyli występ Marcina i Agnieszki. Podobno dopiero na koniec jest drama, więc na razie ocenimy sam taniec.
Zobaczcie, siódmy odcinek, a oni nadal elektryzują publikę.
W każdym odcinku coś tam, coś tam tutaj było.
Marcin będzie grał?
U, ocenisz umiejętności pianistyczne od razu. Ale ty stołek na Moonfest miałeś taki bardziej elegancki.
Krzesełko, tak. On chyba nie gra tego.
<laughs>
Wydaje mi się.
La tua terra mi ritroverà, turbini e tempeste e
O, ładna figura. Super to było.
meravigliosa.
To też ładne.
Ładne.
Occhi di sole mi bruciano in mezzo al cuore, amo la vita, me
Patrz, on ją jakby nosi troszkę z miejsca na miejsce, nie? Dwa slajdy na razie były i znowu podnoszenie.
meravigliosa creatura,
Też pocałunek! I to dokładnie taka sama figura.
Tylko on się bardziej rusza.
meravigliosa.
Uuu!
Kurczę, nie wiem, ja lubię taniec współczesny.
No, tylko że to była piękna choreografia.
Ładna klamra była w ogóle.
Piękna. Super to wyglądało. Natomiast tutaj wszystko zrobiła Agnieszka.
Jako taniec, to ja bym to obejrzał jeszcze raz.
Ja też, bo występ był super, ale jak mam oceniać jego jako gwiazdę, to on ją przynosił.
Okej.
Ona robiła szpagaty, jakieś pozy, rozciągnięcie, ale mogli potańczyć więcej.
No ale faceci rzadko robią, wiesz... Yy...
Co oni? Dwa slajdy po ziemi zrobili. I tą taką pozę, co się tak gibali na początku. No to ta poza była super.
Czyli nie jesteś zadowolona.
Mm-mm. Przenoszone.
Dobra, ja ich daję na czwarte.
Ja na piąte.
Sambę zatańczy para numer cztery. Wiktoria Gorodecka i Kamil Kuroczko.
Wiktoria Gorodecka i Samba! Tutaj jestem ciekawa samby.
Więc tak, Karolak jest moim faworytem, ale wydaje mi się, że ona jest najlepsza.
Ona jest zdecydowanie najlepsza. Samba w jej wykonaniu może być genialna.
Di blu. Poi d'improvviso
No ale stroje w tym odcinku nie zachwycają.
volare.
A już tu się dużo dzieje, ja nie mogę.
Ale zapierdziela tymi nóżkami. Ale troszkę się gubi czasami, mam wrażenie, że aż za szybko.
Ja się gubię oglądając to.
Mentre il mondo pian piano spariva lontano laggiù.
Ona, ona się naprawdę stara wykańczać wszystkie te ruchy, ale to jest tak szybko.
Nie no, dla mnie ona jest najlepsza, tak szczerze.
No. Jezu, jakie to jest tempo zabójcze! Kto jej taką choreografię wymyślił trudną?
I ty często mówiłaś w super tańcach, że nie widzisz różnicy pomiędzy gwiazdą a tancerzem i ja tutaj też jej nie widzę na przykład.
Nie no, to pomiędzy nimi nigdy nie widać.
Del sole ed ancora più su, mentre il mondo pian piano scompare,
Co więcej, ona tańczy lepiej niż tancerki.
c'è una musica dolce che suona per me.
Wow!
Wow! Ja! Dobre to było.
Ale właśnie to jest fajne to, co mówisz, że to jest ten balans, że dużo tańca, dużo jakichś figur.
Felice di stare lassù.
To było super. Pierwsze miejsce.
To było, to było super. Na mnie ex aequo.
Kasią?
No.
A dla mnie to było lepsze niż Kasia.
Ale Kasia miała ten ładunek emocjonalny. Tu nie było ładunku. A jestem łasa na emocje. Natomiast to był występ bardzo podobny do poziomu mojej edycji w sensie.
Ładunek.
U nas w edycji była taka zasada, że robimy dwa podnoszenia. Jedno w trakcie, jedno na koniec. Tak, żeby dużo potańczyć, ale żeby było też coś efektownego. A mam wrażenie, że edycję później i jeszcze tej trochę już jest przesadzone w stronę akrobatyki.
Ja lubię akrobatykę, podobają mi się te wszystkie rzeczy i jako widz takiego programu lubię to oglądać.
No i właśnie tym się różnimy. A tutaj było dużo tańca, więc ja daję też jedyneczkę. Bagi i rumba. To może być ciekawe.
Julka po prostu nie mogła wyjść z podziwu po ostatnim odcinku.
Mhm. Jakiego ma wąsa. On w ogóle nie wygląda jak on.
Jak Sławomir wygląda.
To prawda? A ona jak wygląda pięknie.
E ritorni da capirci niente,
A tu też namiętności dużo.
come vedi, sto pensando,
Magdalena, złoty to twój kolor.
sono cose della vita.
Nie no, kurde, ale zobacz, on ma takie ruchy tancerza już.
Bez przesady, ale dobrze się rusza. No do Wiktorii to mu jeszcze daleko, nie?
No dobra, ale ten progres.
No progres jest ogromny.
Già come vedi,
No ale tutaj jeszcze widać, że to ona jest tancerką. Co nie zmienia faktu, że w porównaniu do Bagiego pierwszego odcinka to jest w ogóle przepaść.
Patrz to, co się dzieje.
Oni są fajni razem w ogóle. Tacy...
Shipujesz.
To już nie jest jakoś tak potwierdzone?
A ja wiem, nie wiem.
Ja myślałem, że ten stempel dosłownie i w przenośni z zeszłego odcinka.
Że ten całus namiętny.
Tak. Tak, no. Czyli nie. Czyli nie, nie wiadomo.
Nie wiem, ja nie słyszałam nic o tym.
Dobra, no nieistotne. W każdym razie spoko to było.
To było bardzo spoko. Mm.
<laughs> Za Marcinem.
Za Marcinem? Nie, to u mnie przed Marcinem.
No spoko. Dobrze.
Na trzecie, no.
Wow.
Para numer jedenaście, Tomasz Karolak.
O, pan Karolak, misiu! Co to się tu podzieje?
Due. No senza centro biletto.
Nie no, po prostu boss.
Ale tym razem krótki był pokaz przed.
E tenersi per mano, andare lontano la felicità.
Ale cały czas w roli.
Un sguardo innocente in mezzo alla gente.
Dalej nie jest Tomkiem Karolakiem. Teraz jest jakimś...
To jest foxtrot i zobacz, jakie on ma tutaj foxtrotowe ruchy.
Jeszcze ich nie ma.
Fiume, l'acqua del fiume che passa,
Mogłabyś być trochę bardziej wyrozumiała dla pana Karolaka.
tende dietro le tende la felicità.
Rama?
Straszna. Ale nóżki ładnie.
Felicità.
Felicità,
O, to bardzo ładne otwarcie było.
la felicità. E cantare due voci quando mi piaci la felicità, felicità.
Ja lubię te emocje w jego twarzy.
Ej, to już jest takie... Nawet, nawet. Uważam, że nie ma super tragedii.
Come un pensiero che sa di felicità.
Są momenty.
Przebłyski.
Ale rama jest tak straszna.
Ale dlaczego? Co, co ci nie pasuje? No,
To widzisz, jak on jest, pan Karolek jest zgarbiony?
no jest lekko pochylony, żeby być bliżej swojej partnerki.
Tak. On jeszcze z tego Kermita mu zostało. On właśnie klatką piersiową powinien być blisko, wyprostowany, tak, tu ją przytulić piersią swoją, a nie ramionami.
Może to jest inny styl.
To jest foxtrot.
Patrz, jak wywinął ją tutaj. Nie no kurde, pan Karolak w ogóle rewelacja dla mnie, drugie miejsce.
Co ty w ogóle dajesz? <laughs>
No kurde, lubię gościa i w ogóle uważam, że to jest ewenement, że on tak daleko zabrnął, tańcząc w swój własny sposób.
Tańczyć każdy może. To było fajne, to było lepsze niż pani Basia. Pani Basia spada na siódme.
Przypominam, genialny występ pani Basi spada na siódme.
Genialny występ pani Basi, ale to był genialny występ pana Tomka.
<laughs> Czyli pan Karolak sześć, pani Basia siedem, tak?
Si.
No to mamy diametralnie dzisiaj różną tabelę.
Zobaczymy, kto będzie miał więcej punktów. Maurycy Popiel! Foxtrota też. Czemu oni wszyscy coś krzyczą?
Un'Italia di spaghetti al dente è un partigiano
Wow.
Ładne. No ale Sara jest genialna, to już mamy ustalone.
amore con il cuore, con più donne sempre
Hmm. Porywa?
Nie aż tak jak kiedyś, ale to, to są wszystko, kurde, super jakieś trudne rzeczy w ogóle, co tu się dzieje.
No ale to nie było takie smooth.
Nie było, ale dzieje się.
Lasciatemi cantare.
No i widzisz, to jest rama. To jest rama.
Lasciatemi cantare.
Ten Maurycy też się wydaje mieć taką sylwetkę tan- taneczną w ogóle.
To prawda, ale nóżki moje jakoś dzisiaj w spowolnieniu działają. Nie kupiło mnie to.
Mhm, rozumiem, bo ja też jakoś aż tak bardzo nie, chociaż mój ranking jest mocno skomplikowany i teraz muszę się zastanowić, co z nim zrobić. Bo przypomnę, Wiktoria jest pierwsza, pan Karolek drugi, Kasia trzecia, <laughs> Marcin czwarty, piąty Bagi.
Kurczę, pokaż mi ten ranking. U mnie za Bagim, pan Maurycy.
No dobra, u mnie też, na szóste. No dzisiaj, dzisiaj poległem w rankingowaniu, ale już nie ma co, powiedziało się A, to trzeba powiedzieć B.
Przejdźmy w takim razie do tabeli. No dobrze, no więc jest tak. Kasia i Wiktoria po czterdziestce.
No to ty masz punkt.
Nawet dwa.
Czemu dwa?
No bo za Kasię i za Wiktorię.
Aha.
A ty masz jeden za Wiktorię. Niestety pan Tomek nie jest na drugim miejscu.
No nie jest.
Ale zobacz, Maurycy jednak był lepiej oceniony niż Bagi.
Czyli nikt z nas nie ma punktu.
Nie. Na piątym natomiast jest Marcin, który ma ex aequo ilość punktów z panem Tomkiem.
No to ty masz punkt.
I ostatnia jest pani Basia, czyli tutaj też mamy po punkcie. Ja mam cztery punkty, Kapi ma dwa. Pan Karolek na drugim miejscu trochę mógł ci zaburzyć.
No proszę Państwa, dzisiaj w końcu wyszło, kto tu jest tancerzem, a kto tu nie jest tancerzem.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Byłabym dobrą jurorką. Zróbcie odcinek specjalny. Julka Jurorka. Jul... Julkorka.
Tak, piszcie w komentarzach.
Hashtag Julkorka. Julka na jurorka.
Tak, no.
Jestem w niezłym szoku, że Marcin ma tyle samo punktów co Tomek.
No właśnie, to jest trochę chyba niesprawiedliwe. W sensie, <laughs> popatrzyłem na swój ranking. Tak.
<laughs> No bo umówmy się, no Marcin i Agnieszka, ten taniec był jakiś dużo razy lepszy. No nie wiem, no to, że oni mają równą ilość punktów od jury jest dla mnie zaskakujące i myślę, że...
Czy już tutaj rozpoczynamy węszenie kontrowersji?
Myślę, że tu nastąpiła pierwsza kontrowersja, czyli mogło to wzbudzić frustrację w Marcinie i w Agnieszce, że dostali tak małą ilość punktów. No i tak, końcowo są na przedostatnim miejscu.
I to w sumie dziesięć punktów przewagi nad panią Basią.
Ale to nie ma za dużego znaczenia.
Ale to jest tak, że nawet nie ma znaczenia, jak bardzo jesteś przed kimś?
Nie ma.
A.
Oni po prostu po kolei teraz dostają punkty. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I kto na końcu ma największą ilość punktów razem z drugim rankingiem w głosowaniu widzów, wygrywa. A kto ma najmniej, przegrywa. Więc ja myślę, że pani Basia jest zagrożona i Marcin i Agnieszka są zagrożeni. I to w sumie Duża wina w tym jest jurorów.
Znaczy...
Jeśli pani Basia dostanie dużo głosów widzów, co się prawdopodobnie wydarzy, to Marcin i Agnieszka wylatują dzisiaj. I to też się prawdopodobnie wydarzy, bo pewnie o to jest afera.
Dobrze.
Ale sprawdźmy to. Przechodzimy do odpadanki.
O kryształową kulę wciąż będą walczyć Tomasz Karolak i Izabela Skierska.
Tomek do następnego odcinka przechodzi.
Tomek do finału. Hashtag.
O, Marcin już zmartwiony z Agnieszką.
Wiktoria Gorodecka i Kamil Kuroczko.
No i ci, którzy myśleliśmy, że będą zagrożeni, są zagrożeni.
Ale pani Basia ma doświadczenie już w tym. Ja myślę, że ona wie, jak to przechodzić.
Ogłaszamy oficjalnie, że po raz ostatni zatańczyli dla nas.
Mocne. Jest to mocne, uważam. A podobno zaraz się wydarzy jeszcze mocniej.
Dodam jeszcze, że różnica głosów była bardzo niewielka.
Bardzo niewielka. Czyli o włos.
Marcin Rogacewicz i Agnieszka Kaczorowska.
Odpadają. No bo pani, głosy widzów liczą się bardziej, dlatego pani Basia przechodzi.
No właśnie, ale co to znaczy bardziej? To jest takie wszystko...
Jak jest remis? Jak jest remis tych dużych...
Rozumiem. Ale chodzi mi o to, że to jest takie wszystko niepoliczalne tak naprawdę.
No jest policzalne! Ja wam to pokażę.
Ale nie, mi tylko chodzi o to, dlaczego ktoś tak to ocenił.
Patrzcie, już wam to tłumaczę. Jury, tu jest widzowie. Uwaga, pokazuję. Tu są głosy jury, tu są głosy widzów. Jest Aga, Basia, Aga, Basia. I tak, Aga była przedostatnia, czyli miała sześć punktów, a Basia była ostatnia.
Julka już Marcina zwolniła w ogóle z tego konkursu.
Nie, przepraszam. Aga była przedostatnia, czyli dostała dwa punkty. Basia była ostatnia, więc dostała jeden punkt.
No rozumiem, to jest na odwrót.
I widzowie głosowali na panią Basię więcej, bo ją lubią. Więc dostała dwa punkty, a Aga miała prawdopodobnie ostatnie miejsce, więc dostała jeden punkt.
Więcej. Czuję się jak na lekcjach matematyki, moi drodzy.
Więc Aga, proszę, Aga w sumie miała trzy punkty i pani Basia miała trzy punkty, a w sytuacji remisu widzowie mają przewagę.
Papa.
Więc wygrał ten, kto przeszedł głosami widzów, czyli pani Basia, czyli Marcin i Agnieszka odpadają. I jest to wina jurorów.
Co można z tym zrobić?
Się wkurzyć. I prawdopodobnie to zrobiła właśnie ta para, a my sobie to teraz obejrzymy.
I na razie jeszcze się kochają tak dosyć.
Troszkę olali panią Basię.
Właściciel firmy Apart.
O Jezu, jak ona jest wkurzona, czy ty to widzisz? Po, po jej oczach to tak widać. Jezu, ja aż się zestresowałam, co się teraz wydarzy, Kapi?
Oj.
Bardzo Ci gratuluję całego postępu, który zrobiłeś, był ogromny. Tańczysz lepiej niż niejedna osoba tutaj, z czego jestem bardzo dumna.
O!
Dobra, tańczysz lepiej niż jedna osoba tutaj. Przetłumacz mi to na tańcu z gwiazdami język.
Nie powinieneś dostać tyle samo punktów, ile dostał pan Tomasz Karolak.
Dobrze, przechodzimy do dalszej analizy.
<laughs>
Że możemy wrócić do domu i schować się wreszcie przed całym tym hejtem,
Czy to trzeba tłumaczyć?
Ludzie nas nie lubią i hejtują nas w komentarzach. Pewnie dlatego też dostali mało punktów od widzów.
którego bardzo doświadczyliśmy i bardzo bolał.
I ja tu chciałabym po pierwsze powiedzieć, ludzie, bądźcie dla siebie dobrzy,
Ludzie, bądźcie dla siebie dobrzy.
Przestańcie hejtować. Zgadzam się z tym.
życzliwi. Mówcie dobrze, nie źle o innych, zwłaszcza że nie macie o nas zielonego pojęcia.
Mówcie dobrze, a nie źle o innych, zwłaszcza że nie macie o nas zielonego pojęcia.
To trochę sobie sami spisali na siebie.
No i właśnie to chciałem powiedzieć, że oni trochę dali taką przepustkę swoim, nie wiem czemu trzymam mikrofon cały czas, <laughs> dali taką przepustkę do tego komentowania, jakby sami otworzyli ten portal.
Znaczy tak, w idealnym świecie powinno być tak, że oni powinni sobie robić na co mają ochotę i pokazywać na co mają ochotę, a ludzie powinni być życzliwi, ale tak nie jest. I trochę trzeba mieć świadomość, że jak się wchodzi do programu, odcinku
Właśnie, przypomnijmy, Reels po pierwszym odcinku, który pewnie miał najwięcej odsłon, to był wielki pocałunek.
ten pocałunek. I to można się było spodziewać, że wywoła komentarze i burzę.
I burza.
I tak się zadziało, więc teraz do kogo mieć pretensje? Do ludzi, że są nieżyczliwi, czy do siebie, że się zdecydowało? A może po prostu mieć wywalone, że ludzie komentują.
No odpowiedź jest prosta. No to to już nie wchodzi w grę tutaj.
Chciałabym też wszystkim tym, którzy są w podobnej sytuacji, bo wiem, że jest bardzo dużo ludzi w tym kraju, którzy, którzy zaczynają życie na nowo. To jest możliwe i można robić to dobrze, szczęśliwie, z szacunkiem. Może, można żyć szczęśliwie, można żyć po swojemu, można nie tańczyć i nie żyć według cudzych.
No, w zgodzie, jak w poprzednim odcinku pojechał po swojej byłej żonie, że tam odcięła go od mamy i w ogóle, to to nie było takie z szacunkiem.
Przy tym poziomie rywalizacji, który panuje w tej edycji.
Stop, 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 stop. Przetłumacz mi to. Przy tym poziomie rywalizacji, rywalizacji, jaki panuje w tej edycji.
Chyba po prostu ich nie lubili tam. Nie, nie wiem, bo ja mam takie wrażenie, że nie wiem, Bagi jest na przykład bardzo otwartą osobą, Kasia jest bardzo otwartą osobą. Pan Tomek też się wydaje bardziej takim...
Pani Basia jest takim aniołem stróżem ich wszystkich.
No tak, jakby ja nie powiedziałabym, że była jakaś rywalizacja.
Pan Karolek wydaje się mieć totalnie, czy odpadnie, czy nie.
Tak, więc może po prostu byli nielubianą parą wśród par.
Par.
Mocne, mocne, no. Nie dziwię się, że wybuchło po tej wypowiedzi.
Bardzo się cieszę, że już możemy sobie tańczyć, bo będziemy na pewno tańczyć dalej, tylko dla siebie. Kocham cię, skarbie.
O, to słodkie akurat. Ja na przykład po Tańcu z Gwiazdami miałam awersję do tańca towarzyskiego i nie tańczyłam w domu.
Nie tańczyłaś w domu?
<laughs> Co więcej, miałam przekonanie jakieś takie w sobie, że nie potrafię tańczyć <laughs> po Tańcu z Gwiazdami.
Wytańczyłaś się.
Ach,
No i, i tak to jest, po prostu czasami lepiej rzeczywiście od początku tańczyć w domu. Może? To jest taki wniosek mój.
to prawda. Czasem może po prostu ten rozgłos nie jest tego warty. A czasem może po prostu bądźmy mili dla siebie i daj ta im wszyscy spokój. Żegnamy Was, bądźcie mili dla siebie, dla nas.
Wróćcie w czwartek, bo będzie coś specjalnego.
Zobaczycie mnie w nowej odsłonie. Vlog będzie w przyszłym tygodniu, w tym tygodniu, w tym tygodniu.
Czy ty wracasz do Tańca z Gwiazdami?
Nie. <laughs> Vlog będzie w czwartek, jak coś.
Pa, pa!
Buzi!